Cześć kochani, z tej strony ciocia Ania. Zapraszam na drugi, czyli kolejny odcinek, w którym będziemy bawić się z wykorzystaniem aplikacji Kokolingo. Jesteście gotowi? Czy Wasze buzie i Wasze języki są na to gotowe? Jeśli tak, zaczynamy!
No i moi drodzy, przenosimy się już do aplikacji Kokolingo. Jak widzicie, dziś będziemy ćwiczyć poprawną wymowę głoski D. Zaczynamy jednak od ćwiczeń oddechowych. Spróbujmy wykonać to ćwiczenie.
O wschodzie i zachodzie słońca zdarza się, że tafla wody jest wyjątkowo spokojna i wspaniale ją wtedy obserwować. A spróbujcie ze mną zrobić tak, żeby ta tafla wody lekko zaczęła falować. Potrzebujemy do tego kawałka chociażby takiej folii aluminiowej albo kawałka pergaminu. Wdychamy powietrze nosem
Ja mam kawałek folii.
i robimy za wiatr. <laughs>
Lata u mnie też. Mam też kawałek chusteczki. Spróbuję zrobić to z chusteczką. Czy Wy też potraficie tak zrobić? Ja potrafię, więc klikam wspaniale. I kolejne monety wpadają do mojego skarbca. Może spróbujmy wykonać jeszcze jedno ćwiczenie.
Nawet na największym oceanie może się zdarzyć, że wiatr ustaje, a nasz potężny żaglowiec nie może się ruszyć. Pomożecie nam? To jest nasz żagiel. A może to być na przykład kawałek folii aluminiowej, jaką ja mam tutaj, albo na przykład kawałek papieru pergaminowego, albo chusteczka higieniczna.
Ja mam chusteczkę.
Łapiemy tak jak żagiel, wciągamy powietrze nosem i wydmuchujemy. <laughs> Płyniemy!
Pokażę bokiem.
Coraz szybciej!
Widzieliście? Wykonałam to ćwiczenie poprawnie?
Wypróbujcie w domu!
Chyba tak.
Daleko można dopłynąć!
Spróbujcie i wy. Tymczasem ja klikam wspaniale.
Sprawdzimy się teraz w ćwiczeniu. Słuchaj uważnie. Zaczniemy od poszukiwania skarbu. Będziemy musieli rozróżniać głoskę D i G.
Gus.
Gus. Czy słyszymy głoskę?
D.
Posłuchajmy.
Gus.
Czy słyszymy głoskę?
D.
Nie słyszymy.
Gra.
Gra. Czy słyszymy głoskę?
D. Gra.
No nie słyszymy.
Doba.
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 Czy słyszymy głoskę?
D.
Słyszymy.
Dół.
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 Czy słyszymy głoskę D?
D.
Słyszymy.
Dom.
Dom. Czy słyszymy głoskę?
D. D.
Oczywiście tak, na początku.
Fantastycznie, coraz lepiej pracujesz.
Super, dzięki Koko.
Gęś.
Gęś.
D.
D. Czy słyszymy głoskę D?
Gęś.
Nie słyszymy, więc klikamy tutaj. Okej, zadanie wykonane. Przejdziemy sobie na drugą wyspę. Piracie Kaziku, powiedz nam, co musimy zrobić.
Gdzie się poukrywały te wszystkie słówka? Są? I nagle zniknęły? Koko, ty je widzisz? <laughs> Należy znaleźć wszystkie słowa. Powtórzyć je, dzięki czemu otrzymasz jedną monetę za każde słówko. Uwaga, uwaga! Słówka mogą kryć się za różnymi elementami, a za niektórymi nie kryje się nic.
Czyli musimy znaleźć słówka, które pochowały się nam tutaj na ekranie. Uwaga, próbujemy. Czy pod tym listkiem coś się znajduje? Jak myślicie? Sprawdźmy. O, nic nie ma. Pod tym też nic nie ma. Może z tej strony spróbujemy.
Dąb.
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 Dąb. Wymówiliśmy poprawnie? Mam nadzieję, że Wy wymówiliście poprawnie.
Dal.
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 Dal. Czy wymowa była poprawna? Była dobra. Proszę bardzo, mamy już dwa kamienie na naszym koncie. Teraz spróbujemy sprawdzić, czy coś ukryło się pod tym listkiem. Nic. No cóż, idziemy dalej.
Dom.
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 Dar.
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 Dar. I ostatni listek.
Dół.
Dół. Dół. Bardzo ładnie, wspaniale. Słówka zostały przez nas wyszukane. Sprawdźmy, co czeka nas na wyspie trzeciej. Spróbujmy sprawdzić się w fikuśnych słówkach.
Co się przed nami ukrywa? Oto my, dzielni odkrywcy, znajdziemy wszystkie tajemnicze obrazki. Na początku musimy znaleźć wszystkie pary śmiesznych słów. Aby trochę ci pomóc, Koko pomalowała pary takimi samymi kolorami. Kiedy znajdziesz parę, usłyszysz nagranie. Powtórz to, co usłyszysz. Następnie opiekun przyznaje ci stopień, otrzymujesz monetę i odkryta zostaje część obrazka.
Dobrze, moi kochani, czyli tutaj mamy ukryty obrazek, a tutaj mamy takie fikuśne, śmieszne słówka, które musimy dopasować. Koko trochę nam już pomogła w tym zadaniu, ponieważ zaznaczyła tym samym kolorem elementy, które do siebie pasują. No to co? Zaczynamy. Kolor zielony.
Ado, ado.
Ado, ado. Posłuchajmy i powtórzmy.
Ado, ado.
Ado, ado. Mam nadzieję, że wymówiliście poprawnie. Teraz może kolor niebieski.
Ado, ade.
Ado, ade. Posłuchamy ponownie i za chwilę proszę powtórzcie.
Ado, ade.
Ado, ade. Mam nadzieję, że zrobiliście to wspaniale. To może teraz kolor czerwony?
Ado, ady.
Ado, ady. Posłuchajmy i powtórzmy raz jeszcze.
Ado, ady.
Ado, ady. Powtórzyliście dobrze? Chyba nawet wspaniale. Teraz żółty.
Ado, ada.
Ado, ada. Posłuchajmy i powtórzmy.
Ado, ada.
Ado, ada. Mam nadzieję, że powtórzyliście wspaniale. No i ostatni.
Ado, adu.
Posłuchaj ponownie i powtórz.
Ado, adu.
Ado, adu. Zobaczcie, tutaj ukrywał się kaktus. Jeden był duży, a drugi mały. Ok, wracamy do mapy. Może zajrzymy teraz sobie na wyspę piątą. Spróbujemy tak przeskoczyć. Może spróbujemy dokończyć zdania.
Chodźcie, mali odkrywcy. Tutaj ponownie mamy niedokończone zdania, które możemy usłyszeć po kliknięciu na nie. W każdym zdaniu brakuje jednego słowa, a my musimy znaleźć prawidłowe zakończenie. Niech cię nie zwiodą słówka dodane przez Koko. Kiedy dobrze wybierzesz zakończenie zdania, opiekun przyzna ci stopień, a ty otrzymasz błyszczącą monetę.
Dobrze, dobrze, piracie Kaziku. No to zaczynamy.
Jodła rośnie za.
Jodła rośnie za.
Jodła rośnie za budynkiem.
Jodła rośnie za budynkiem. Posłuchajmy i powtórzmy raz jeszcze to zdanie.
Jodła rośnie za budynkiem.
Jodła rośnie za budynkiem.
Na deser zjedli.
Co zjedli na deser? Na deser zjedli lody na pewno, prawda?
Na deser zjedli lody.
Na deser zjedli lody. Posłuchajcie raz jeszcze ze mną i powtórzcie.
Na deser zjedli lody.
Na deser zjedli lody. Mam nadzieję, że wymówiliście to poprawnie, a nawet wspaniale.
W dolinie zamieszkała.
Kto zamieszkał w dolinie? Chyba to zwierzątko zamieszkało w dolinie.
W dolinie zamieszkała wydra.
W dolinie zamieszkała wydra. To zwierzątko to wydra. Posłuchajmy raz jeszcze i powtórzmy.
W dolinie zamieszkała wydra.
W dolinie zamieszkała wydra. Mam nadzieję, że wymówiliście to wspaniale. Okej, myślę, że wystarczy już tych ćwiczeń. Chodźmy do sklepiku, zobaczmy, co możemy kupić dla naszej Koko. Zobaczcie, w tej chwili Koko ma okulary, taką chustkę na głowie, no i Koło ratunkowe. Mamy 15 monet, 26 takich kamieni, 33 takie kamienie, 30 takich kamieni i 26 takich kamieni. Zobaczymy, co możemy sobie za to kupić. Na przykład możemy kupić czapkę i zamienić ją z tą chustką, którą Koko ma na sobie. Możemy, moi drodzy, odłożę na chwilę do szafy tę chustkę. Możemy także kupić kapelusz taki, proszę bardzo, żeby chronił jej głowę przed słońcem. Czy coś jeszcze możemy kupić? Czy mamy jeszcze jakieś opcje? O, proszę bardzo, taki kapelusz możemy kupić naszej papuszce. Możemy także kupić taką kokardę. Oj, chyba się skuszę na kokardę albo taką żółtą kokardę. O, mamy też takie królicze uszka. Okej, kwiatków nie możemy jej kupić, ale ja już chyba wiem, co dla niej wybiorę, słuchajcie. Ten kapelusz, klikam kup, kup, udany zakup. Możemy jej kupić takie okulary. O, kupimy jej takie okulary, myślę. Kup. Dobrze, udany zakup. I chyba na tym zakończymy nasze zakupy.
W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wasze buzie i Wasze języki pięknie pracowały. Jak zawsze pod filmikiem znajdziecie link do rysunku, który przygotowała ciocia Asia. Tym razem na rysunku znów będzie papuga Koko, ale będzie ona mówiła do Was coś innego niż ostatnio. Jeśli chcecie, pobierzcie rysunek, wydrukujcie go, pokolorujcie, no i ozdabiajcie tak, jak tylko chcecie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!